Śląsk Wrocław ma bardzo dobrych piłkarzy w swoim szeregach. Nieprzypadkowo też są mistrzem Polski, bo tacy piłkarze jak chociażby wspomniany tutaj Sebastian Mila świadczy o tym, że jest to bardzo dobry zespół. Ja miałem okazję być wczoraj na meczu finału Pucharu Polski w Warszawie, gdzie miałem tą przyjemność podglądania tego zespołu i powiem szczerze, jak po ostatnim spotkaniu u siebie, gdzie niemiłosiernie Śląsk męczył się z Pogonią, tak we wczorajszym meczu w finale tej Pucharu Polski Śląsk zagrał bardzo dobrą piłkę i widać, że to jest zespół z charakterem, że to jest zespół, który ma w swoich szeregach bardzo dobrych piłkarzy, nie tylko taką jedenastkę, ale chociażby wczoraj zmiany, które do, dokonał trener Lewy, świadczą o tym, że jest to bardzo silna kadra i czeka nas w niedzielę no, bardzo ciężki mecz.
Śląsk Wrocław nie był w ostatnim czasie jakoś chwalony ze styl, raczej, raczej krytykowane jakieś tam przytyki były w stronę tej drużyny. Natomiast, tak jak pan wspomniał, w, w meczu pucharowym rewelacyjnie się za, zaprezentowali piłkarze Śląska. Tak agresywnej nie, i wysoko grającej drużyny dawno nie, nie widziałem.
No, na pewno y, można powiedzieć, że finał Pucharu Polski y, mógł y, ich trochę sparaliżować, ale na meczu tego nie było widać i przede wszystkim jedno, co można było zauważyć, to to, że Śląsk y, chciał ten mecz wygrać i go wygrał. Nie, nieprzypadkowo y, w tym meczu y, mieli mnóstwo sytuacji naprawdę stuprocentowych, tylko słaba skuteczność zawodników Śląska spowodowała, że no, ten wynik był taki, jaki był i, i że to Legia zwyciężyła w dwumeczu ten puchar, ale naprawdę bardzo dużo, dużo takich sytuacji stuprocentowych niewykorzystanych przez Śląsk pokazuje też, jaki mają potencjał i no na pewno, tak jak już mówiłem wcześniej, ten mecz u nas tutaj na stadionie w niedzielę no, będzie bardzo ciężki. My mamy tylko nadzieję taką, że, że to jednak mecz co trzy dni Śląska spowoduje, że będą troszeczkę zmęczeni. Mamy jakby nie było więcej czasu na y, taką odnowę i mamy nadzieję, że przynajmniej fizycznie będziemy w tym spotkaniu się lepiej prezentować.
Może w takim razie proszę powiedzieć o, O sytuacji zdrowotnej. Widziałem, że Rudy Urban dzisiaj nie brał udziału w zajęciach. Marcin Robak narzekał chyba też na, na jakiś tam ból.
Tak.
Kto jeszcze?
Znaczy mamy e, Kubę Świerczoka, który jest e, jakby kontuzjowany, jest w okresie rehabilitacji, a raczej już e, jej końca, bo od poniedziałku praktycznie będzie już na sto procent. E, Wojtek Kędziora, który wiadomo jeszcze się rehabilituje. No dzisiaj mieliśmy zajęcia, na których Rudy Urban z Marcinem Robakiem się zderzyli, obydwoje to poczuli, ale nie jest to nic groźnego na tyle, żeby nie mogli zagrać w niedzielnych meczach. Reszta kadry jest zdrowa.
Kornel Osyra?
Też dzisiaj miał zderzenie z bramkarzem. Zobaczymy, bo to jest stłuczenie i zobaczymy, czy to wyeliminuje go z najbliższego meczu.
A w jakiej formie jest Alvaro? Bo pewnie kibiców interesuje ta, ta wiadomość. To był kluczowy zawodnik w naszej lidze.
Mhm. Alvaro też jest właśnie po e, ciężkiej kontuzji, bo miał problem z kolanem. E, w tej chwili ostatnio gra w młodej ekstraklasie. Można powiedzieć, że ta jego rehabilitacja przebiega zgodnie z planem i e, myślę, że do dwóch tygodni już tak naprawdę e, będzie w stu procentach przygotowany na to, żeby e, grać nawet w pierwszym zespole, bo w tej chwili gra po czterdzieści pięć minut w młodej ekstraklasie, ale no tak na sto procent jeszcze, jeszcze mu trochę brakuje.